Halo?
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 Dzień dobry.
Dzień dobry.
Państwo sprzedawają gardiny, co nie?
Co sprzedajemy?
Gardiny.
Nie.
No jak to nie? Firany.
A no <laughs> tak, firany tak.
Aha, bo ja po śląsku, kurna, że się zapomniał. Pan jest z tego, z Gorolowa. Kaj wy te firany w ogóle sprzedajecie?
To znaczy w internecie, na Allegro.
No ja widzę właśnie tutaj ogłoszenie i no ja że się chciał spytać, jakieś firany na specjalne okazje, wy to macie coś tam?
To znaczy, wie pan co, no nie wiem, no szyjemy względem zamówienia, jak klient ma życzenie.
Ale to znaczy jak się zamówienie składa?
No na Allegro. Poprzez Allegro się kupuje firankę, a jeżeli chce pan inny wymiar, to trzeba...
A no na specjalną okazję, kurna, jakby to powiedzieć, bo się będę niedługo żenił, nie?
Dobrze, proszę, proszę chwileczkę poczekać, ja dam szefa, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Halo, proszę.
Dobry szefie!
Tak?
Jest problem, bo ja potrzebuję firana gardina na specjalną okazję.
No i?
I nie wiem, czy szyjecie takie firany, ta pani mi goda, żeby tutaj zamówienie złożyć, ten...
No bo trzeba zamówienie złożyć, żebyśmy my cokolwiek uszyli.
Ale ja chcę tak wizualnie panu to przedstawić przez telefon, jak to by tak miało wyglądać, bo to będzie na specjalną okazję ta firana, bo ja się będę żenił niedługo, nie?
Mhm.
I my już z moim misiem tyle wydaliśmy na wszystko, na alkohol, na przygotowania, na wszystko tyle kasy poszło.
No, rozumiem.
No i potrzebujemy jakiejś taniej alternatywy dla sukni ślubnej, tak?
No. Tak.
No i jakiś ten, nie szyjecie coś z tych firan, żeby jakąś...
Ale sukni ślubnych nie szyjemy z firanek.
Ku pierunie. A ja bym nawet więcej zapłacił, bo wie pan, to taniej zawsze wylezie.
Ja rozumiem, tylko że my po prostu, proszę pana, nie umiemy sukien ślubnych.
Abym wam wymiary podał. Czekaj, czy nie...
Wymiary sukni ślubnej?
No mojego misia, jak mu się w pasie i w ogóle tutaj...
A to mistrza wymiary są?
Misia, niech pani zaczeko, niech pan zaczeko. Misiu, Michałku, kochanie, Michał.
No! Już idę!
Chodź tu z tym panem pogadać.
Dobra.
Dobry!
Dobry.
Panie, bo jest taka sprawa, bo ja że trochę otyły, a my nie mamy pieniędzy już. Co my mamy zrobić?
Może dam numer telefonu do krawiectwa.
Ale właśnie o to się wszystko rozchodzi, że my już hajsu nie mamy. I my chcieli zrobić to właśnie z firan jakiś tam, żeby się wiecie, no ta fajnie tego uszyli.
Ale my nie umiemy.
No ale no to, kurde no. No i no bo właśnie...
Michał, kurwa, odsuń się, no! Ty nawet z chłopem pogadać nie umiesz. Szefie, wiele wy chcecie za taką firana?
No.
2 na 2 na przykład.
Ale my nie umiemy szyć sukien ślubnych, panie.
Ale ja welonu nie zwykła suknia ślubna kiecka tu, ja też nie umiem, dlatego do was dzwonię.
No właśnie, no ale my nie umiemy.
Kurwa. Abym u was firana kupił, a dacie mi ten numer do tego krawca.
No. Do krawca? Pewnie, że dam.
Dobra, to dajcie mi.
Dać do krawca? Daj, znajdź do krawca numer telefonu.
Ja. Pierunie. Michał, kurwa, odsuń się, no. Godą przez telefon.
No to załatw to tam wszystko.
On mi czekaj, on mi poda numer do tego krawca i zadzwonia tam i... Jest pan, halo.
Jeruna.
Moment, moment, szukamy.
Dobra, dobra, czekam.
A pan nie ma tam gdzieś wpisać w internet?
Panie, ale jak już do pana dzwonię, że pan jest zaufany, no to chyba pan mi numer od swojego zaufanego krawca poda, nie?
No pewnie, że tak, już, moment.
No ja, no. Także godą.
Niżej.
Kurwa. A no czekaj, kurwa, mi, ja widzisz, że muszę czekać. I co, znalazł pan coś?
Moment, moment, szukam, nie wiem, czy będę miał.
Dobra, to ja, szefie, ja zrobię tak.
No.
Ja zadzwonię do tego krawca.
No.
Jak on mi coś powie, to do was odzwonię po ta gardina, ja, żeby kupić.
Ja.
Dobra, dobra. Ja, no.
668 377.
Ja? 377, ja? 4, 3. Dobra, dziękuję, z Bogiem.
Proszę.
Do widzenia.
Bogiem.
<laughs>
Tak?
To wiem.
Halo, krawiec.
No? Tak?
Halo.
Słucham.
Jerunie, już myślał, że się nie dodzwonia do was. Ja już do pana dzwonię od godziny.
No jak to jest możliwe? No my tu są cały czas, no.
Czemu pan nie odbiera telefonu?
Nie no, odbieramy przecież.
No jak ja dzwonię od godziny i głucho.
No bo był zajęty, bo ciągle ktoś dzwoni, coś chce. A pan?
A, pierunie, prawie cała kasa mi z konta wleciała. Panie, jest sprawa, bo ja się będę niedługo żenił, nie?
No to cieszę się, gratuluję.
Słucham?
Gratuluję panu.
Ha, dziękuję, <laughs> haha. Jest przeszczęśliwy. I no ten. I no jest jedna sprawa, bo myśmy z moim chopem wydali dużo na gorzoła, na tam przygotowania do wszystkiego, do tego ślubu całego. I potrzebowaliśmy jakiegoś tam taniego zamiennika, nie?
No.
Na ten. I myśmy się kupili gardina, 5 metrów gardiny i wiele by pan chciał za uszycie sukni ślubnej z tego.
No ale ja nie robię, ja takiego krawiectwa takiego lekkiego nie prowadzę, tylko ciężkie, także musiałby pan gdzie indziej zadzwonić.
Jerunie, a co ja mam zadzwonić, panie?
Mm.
Cały żech Katowice odzwonił, cały żech Chorzów odzwonił, cały Bytom żech odzwonił.
No ale muszą tam przyjść, no. No ja nie, bo ja robię,
Kurwa, czy panie, ja dobrze panu zapłaca, jak pan... Moje...
ja mogę do pana uszyć mundur górniczy, ale nie suknię ślubną.
Kurwa, a po co mi jak już na grubie mnie nie przyjmą?
Aha.
Kurwa.
No to nie wiem gdzie. No musi pan wejść sobie na internet, wpisać tam, wie pan, szycie sukien ślubnych i dzwonić. Tam gdzie panu wyświetli.
No już, panie, już mi, kurwa, niech pan mi o kopalni nie godo, bo że kurwa raz żech robił, to mi kurwa okna kazali myć.
Aha.
Kurwa. To...
No nie wiem, no, nie wiem, bo ja tu, wie pan, mam klientów, także to niech pan tam sobie tam jeszcze szuka pod krawiectwo lekkie, wie pan, krawiectwo lekkie.
Jak? Dobra, dziękuję. Do widzenia, z Bogiem.
Dziękuję, no do widzenia. Z Bogiem.
Słucham.
Halo, dobry.
Tak? No, słucham.
Ja żech się dodzwonił do krawiectwa lekkiego.
Ale ja nie mam usługi. A co pan chciał?
Żebyście mi suknia ślubną uszyli.
Nie, nie. Tam jest pomyłka, wie pani. Ja mu wyrób i sprzedaż, ja nie mam usługi.
Jako pani! Pani, jako pani jest hop!
No.
Ja mam jaja między nogami.
To po co panu suknia ślubno?
No bo się żenia niedługo.
Aha.
No!
No, to bo mnie uszyja jednak.
Jerunie. A to kogo ja mam zadzwonić po ta suknia?
Nie wiem, do sklepu.
Ale materiał mam i no suknia uszyć trzeba, pani.
No nie mam, bo ja nie szyja. Ja mu wyrób i sprzedaż, a w sklepie robię.
Kurwa. A, to co to tam kurwa w tym internecie pisze?
No właśnie, nie wiem co.
No żeś się tu na tym laptopie wpisał pacza i tu krawiectwo lekkie.
Nie, to ja nie wiem, kto tam wpisał, to kiedyś było z tego, z Panoramy Film wsadzone, wie pan.
Z jakiś ciul jebnięty to wpisał.
No niestety, ja już dzwoniła tam, no widzi pan, dali wisza. No.
Pierdolą to wszystko. Dobra, dziękuję, do widzenia pani.
No. Ja proszę, do widzenia.
Z Bogiem.
Ja.
Kurwa. Najlepiej się do Hanysów dzwoni, nie? <laughs>
Tak, słucham.
Halo, dobry.
Dobra.
Krawiectwo.
Tak, znaczy tapicerstwo.
Kurwa. Pisze krawiectwo lekkie.
Co?
Krawiectwo lekkie pisze. W internecie, że wasz numer znalazł.
Nie, tapicerstwo i gorseciarstwo.
A co to jest tego gorseciarstwo?
No to się biustonosze szyje.
O, to... Misiek!
Co?
Jak...
No słucham, słucham.
Czekajcie, ja do chopa go jak ten, oni staniki szyją, to suknia uszyją ci?
Nie.
Chyba jo.
Szefie!
Nie.
Wiele byście chcieli za uszycie sukni. Ja materiał wszystko mam
Ale sukni nie szyjemy, to do krawiectwa by, że musiało być.
No, że dzwonił że do krawiectwa i gadają mi, że do krawiectwa lekkiego tu mam zadzwonić do Sosnowca, nie?
Typowo.
I no mi gadali, że jak będę musiał odbierać towar, to potrzebuję przepustka, nie?
Mhm.
Bo tu jakieś granice podobno ze Sosnowcem zrobili na Śląsku, jakoś przepustka potrzebuję. No to dzwonię się pana spytać, co z tą suknią, nie?
No to raczej nie tutaj.
Halo? A co z tymi przepustkami? Jest to prawda chociaż?
Proszę?
A co z tymi przepustkami?
To nieprawda.
Nie ma tej granicy.
Nie.
Dobra, dziękuję. Z Bogiem. Do widzenia.
Proszę.
Dobry, suknie ślubne.
Tak.
<laughs> Sosnowiec, ja?
Tak.
Dobra, ten, bo ja potrzebuję sukni ślubnej, bo się niedługo będę żenił, to znaczy za mąż wyłaził, w ten sposób powiem.
Tak.
Halo, co pani tak sapie?
Tak, słucham. No. Halo.
Kurwa. Sukni ślubnej potrzebuję, wy szyjecie, ja?
Tak, my szyjemy na miarę.
A jak własny materiał mam, to ten, to jakiś...
Nie, my z materiału powierzonego nie szyjemy, z naszych materiałów szyjemy.
Pani, niech mnie pani nie nerwuje, bo że kurna przed chwilą 5 metrów gardiny zamówił.
No nie, no my z naszych...
Pani, czy Jorzek dzwonił przed chwilą do hopa, zamówił, że 5 na 5 metrów firany koronkowej i dzwoniła do pani i chce się spytać, co mi są co z tej firany uszyjecie, a pani mi godo, że nie szyjecie z czyichś materiałów.
No nie, bo my mamy koronki własne i z koronek naszych szyjemy suknie.
Daj mi ją!
A to wie...
Daj mi ją!
Proszę?
Michałku, chodź, chodź, czekajcie, od hopa do telefonu. Michał, chodź, no masz.
Halo?
Tak, słucham.
Dobry! Pani!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Bo jest sprawa taka, że my kupili specjalnie na ta okazja, bo tylko raz się w życiu powinno żenić. Chodzi o to, że my zamówili fajno firana i to jest po to, żeby tanim kosztem było, a nie, że my wszystko na alkohol i na gorzał dali, a ty mi teraz przygodasz, że ty mi nie tego nie uszyjesz.
No ale z powierzonego materiału nie szyjemy, my z naszego materiału szyjemy i koronkę to można sobie wybrać. I całkowity koszt uszycia sukni kosztuje 1000 zł. 999 zł z welonem i z bolerkiem.
No ale można roz ten wyjątek fajny zrobić.
Kurwa, Michał, welon ci nie jest potrzebny.
Nie.
To już się spytaj taniej chociaż, jak z firan nie szyją. No, pociul ci welon.
No ale to jest w zestawie już, nie?
Ale ja nie chcę tego welonu, ja chcę taniej. A co, jakie bolerko, o co łazi?
Jak ja mam krótkie włosy, to jak ja mam mieć welon, jak ja mam takie fajne, krótkie,
No bolerko.
Bolerko, kurwa, jakie kurwa bolerko?
strzyżone.
Gdzieś się nowa kurtka zimowo kupił, no. Nie nerwuj. Pół roku nawet nie mo. A ty bolerko będziesz kurwa dokupywał. Po chuj ci welon. Co my się w deszczu będziemy żenić?
Ale to jest w zestawie już u nas.
Słucham.
Gratis jest bolerko i welon.
Ale oca samo suknia.
No to może pan sobie wziąć samą suknię.
No to wiele za samą suknię.
999 zł.
Ale nie biera tego bolerka i tej mycki, no to ja chcę taniej ta suknia.
No ale taniej nie będzie.
Kurna, a z szefem da się pogadać.
No z szefem pan mówi.
Czego się pani śmieje?
No bo z szefem pan mówi.
Że pan jest kobietą, jakim szefem?
Z szefową.
Proszę mi tu szefa podać. Raz, raz.
Ale pan rozmawia z szefową.
A, to takie szczewiki, jerunie!
No.
Kurwa, a skąd te, wy to, kaj to szyjecie te suknie?
W Sosnowcu.
Ale jak ja mam, ja w Bytomiu mieszkam, jak ja mam do Sosnowca dojechać?
No ludzie nawet z zagranicy tu przyjeżdżają, a z Bytomia to nie jest tak daleko.
Ale przecież podobno do Sosnowca to ten przepustka trzeba, bo granicę wam zrobili, nie? Ze Śląskiem.
Nie. <laughs> Nie zrobili żadnej granicy.
Jak to nie kumpel mi na...
Daj mi ją! Daj mi ją!
No mąż, trzymaj, kurwa nie nerwuj mnie.
Wyście są z Sosnowca, ja?
Tak?
Jerona, ty, Mateusz, my to musimy chyba pierdolić, te. Bo my tam nie dojademy. Czy tam są drogi zamknięte wszystkie z Bytomia, te.
No to musi pan...
No pani wszystkie drogi pozamykali z Bytomia. Wszyściutkie, co jedno do jednej.
Tak?
No to samo pani godą, że...
No to musi pan szukać w Bytomiu jakiegoś salonu, to uszyją.
Ale że wszystkie poszukał i gadali mi, że w Sosnowcu za wysyłką to się nie da tego zrobić.
No za wysyłką, no trzeba suknię przymierzyć, nie?
Pani, mój chłop do wszystkiego wejdzie.
<laughs> No nie wiem. Trzeba przyjechać wymiarem.
A to jak to jest z tą wysyłką? Jak wy to wysyłacie?
Proszę?
Jak wy to wysyłacie z tą wysyłką?
Halo?
Halo!
Coś przerywa, nic nie słyszę.
Halo!
Halo?
Halo!
Halo!
Halo? Halo?
Ale wciula leci.
Kurwo, halo!
Że zamknięta granica, że przepustka trzeba. <clears throat> Halo!
Salon sukien ślubnych, słucham.
Sosnowiec!
Słucham.
Rozłączyło nas przed chwilą, nie?
Tak, tak.
Kurna, co to pani ma z tym zasięgiem? To macie jakieś sosnowieckie lagi.
No nie wiem, co to jest.
Kurna, że ten, no... Jak z tą wysyłką ja się pytam, jak to jest?
No ale no trzeba byłoby podać wymiary, jaka suknia,
Michał!
i wtedy moglibyśmy wysłać.
Michał!
No!
Wiele ty tam masz tych... Gadaj z tą babą, jakie ty tam masz wymiary.
Halo!
Tak, słucham.
No to ja w brzuchu, nie? To ja mam 143.
Tak.
I co tam jeszcze klatka, ja?
Tak.
Klatka 110, ja?
Tak. I pan chce suknię ślubną?
W sumie, że teraz... Ja. W sumie, że teraz to jest grubno 115 może być. Ja, i tylko właśnie o to nam chodzi, że my za bardzo tego pieniądza nie mamy, nie? I chodzi, żeby jak najtańszy kosztem było, nie?
No to u nas każda suknia 999 zł kosztuje.
Pani, a niech mi pani powie, jak to z tą przesyłką jest.
No przesyłamy, wysyłamy, nie na adres.
No. I co dalej?
No i przy odbiorze trzeba zapłacić za suknię.
Aha, a jakby się...
Ja, to by było dobre.
A to kurierem wysyłacie czy listonoszem?
Listonoszem.
Aha. A jakby się listonoszowi coś stało i ten... I tak suknię by mu ktoś porwał, to nie musicie płacić.
No nikt nie porwie, bo ma pokwitowanie jest, to nikt nie porwie tej sukni.
Ale jakby go, no, jakby go ktoś napadł, dobrze mi hop go do.
Ale jakby go ktoś napadł, to
No wie pan.
Bo ja bym podał pani adres, pani mi uszyje ta suknia, wyśle i ja jestem ciekaw, co by było, jakby mu ta suknia zniknęła, a ja bym nawet by nie doszła do mnie, bo by go napadli.
No gdzie napadną? Jeszcze się nie zdarzyło tak, żeby suknia nie doszła.
A może się zdarzyć, a może akurat teraz, skąd pani wie?
zawsze jest pierwszy raz.
Zawsze musi być ten pierwszy raz, no, dobrze go do.
No, ale jeszcze proszę powiedzieć, jaka to suknia ma być.
No, a jakie są te suknie?
No to podobne, fajna jakaś.
Bo różne są suknie.
No niech pani goda z moim hopem, nie on się wybierze ta suknia, bo też mi dupę truje od rana. No najlepiej godą ci o w dresach i da do tego ślubu, a ty się kurwa sukni zażyczyłeś.
No godej!
No to ja bych chciał taka fajna, nie? Na moja fajna, zgrabna pupcio.
No to uszyjemy taką.
I jak to trzeba zamówić, te zamówienie zrobić? Bo ja nie wiem.
No trzeba tu przyjechać.
Ale ile razy mam godać, że tam nie ma dróg. Ja tam nie dojada.
No ale skąd ja mam wiedzieć,
Samolotem nawet nie.
jaka to suknia ma być? No ładna.
No to mówię ładna taka
Wszystkie są ładne.
Pani, to jakie wy tam suknie oferujecie?
czerwona krew taka fajno.
Pani, jakie wy tam te kiecki oferujecie?
Tak? Trzeba wejść do internetu, tam jest tyle sukien i wtedy zobaczyć, która się podoba.
Ale ja chcę tak na oko, żeby mi pani, na ucho, żeby mi pani powiedziała. Jakieś z koronkami, z koralikami, jakieś takie ciulstwa są?
Są.
Żeby cycki były odkryte dla mnie.
Jak ty i tak cycków nie masz.
Też może być z cyckami odkrytymi.
A to potem da się jakąś tym watą szklaną wypchać, coś takiego.
No to już nie wiem.
Bo ja bym, pani, ja bym do tego Sosnowca dojechał, ja nie widzę problemu, my samochód mamy, swojego Golfa na gaz. I kurwa bym dojechał i no jak wczoraj jak był na szychcie, nie? Na nocce.
No.
I mi kurwa na grubie, mi godo na kopalni, bo tam okna myja i się zatrudniłem. I mi godo, że ten, że wiesz co się stało? Wszystkie kurwa drogi do Sosnowca pozamykali i kurwa i granice zrobili. No to jak ja mam dojechać do pani?
Jak to dojechać ty? Bo ja teraz nie wiem też. My się zastanawiamy we dwójkę, ale my nie wiemy, nie? My nie wiemy, co my mamy zrobić.
We własnym kraju, co wy się, autonomia tego Sosnowca żeście się zrobili, czy co?
No może.
Takie ważne się robią, wiesz jak jest, Mateusz.
Słucham.
Takie ważne się robią, Mateusz, wiesz jak jest, ty. Oni myślą, że oni wszystko mogą. Te warszawioki jebane, ty.
No. Kurna pierunie. No już wie pani co za słuchy chodzą, to jest głowa mała. To...
Że co?
No, jak ty, przecież was do Sosnowiec do Warszawy przydzielili, nie?
Mhm. <laughs>
No gadają, że to jest najstarszy, najbardziej oddalona dzielnica od Warszawy.
No, czyli ładna dzielnica, jak dołączyli nas do Warszawy.
Jak już jakby w zeszłym roku we Sosnowcu, to tam same gorole, pani, daj się pani spokój, tam nic pięknego nie ma.
No nie!
To trzeba przyjechać i zobaczyć.
No to żech był w zeszłym roku i żech zobaczył.
O.
To żech kurna, to żech z trzema szalikami Zagłębia brzeg przyjechał.
No to pecha pan miał.
On mnie tam na pierwszą randkę wziął.
Ty się kurwa już tam nie chwal. Dobra, to ja się pogadam z hopem, obejrzymy się co i jak z tą suknią i odzwonię do pani, okej?
Dobrze.
Okej, dziękuję, do widzenia, z Bogiem.
Do widzenia.